Wybitna przepowiednia świętego Pio może być bliska spełnienia z powodu niedawnego, niezwykłego wydarzenia w Stanach Zjednoczonych, które głęboko zaniepokoiło ludzi na całym świecie. Ten sukces, różniący się od wszystkiego, co dotychczas obserwowaliśmy, wzbudził obawy, sugerując, że przewidywanie świętego Pio może zrealizować się szybciej, niż się spodziewaliśmy. Na początku chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ codziennie będę dzielił się z Tobą proroczym przesłaniem dla Twojego serca. Nie zapomnij również napisać w komentarzach swoich próśb modlitewnych i podzielić się, za kogo modlisz się w ostatnich dniach, czy to za rodzinę, przyjaciół, pracę czy uzdrowienie. Zamieść swoje prośby modlitewne w komentarzu poniżej, a także napisz, z jakiego kraju jesteś, abyśmy wiedzieli, do jakiego kraju dociera nasze przesłanie. Amen. W ciągu swojego życia święty Pio przekazał liczne przepowiednie, z których niektóre zostały udokumentowane na piśmie, a inne przekazywane ustnie. Wśród jego najbardziej wpływowych proroczych wypowiedzi znajduje się ostrzeżenie o trzech dniach ciemności, przerażającym wydarzeniu, które wielu wierzy, że może się zbliżać, jako że różne wiadomości zaczynają się manifestować wokół nas. Święty Pio także udzielił wskazówek na temat tego, jak powinniśmy się zachować w tym czasie. W wieku piętnastu lat Francesco wstąpił do zakonu kapucynów, franciszkańskiej gałęzi, która kładzie nacisk na prostotę. W tym filmie przyjrzymy się znaczeniu przepowiedni świętego Pio, powodom, dla których niedawne wydarzenie w Stanach Zjednoczonych jest postrzegane jako ważny znak, wskazujący na jego nieuchronne spełnienie oraz znaczeniu przygotowania się na taką sytuację. Co sprawia, że przepowiednia o trzech dniach ciemności jest tak przerażająca. W tym filmie zajmiemy się niepokojącym ostrzeżeniem świętego Pio, które przyciągnęło uwagę całego świata. Francesco Forgione, znany jako Święty Pio, urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w wiejskiej miejscowości Pietrelcina we Włoszech. Od najmłodszych lat był głęboko wpływany przez silną wiarę swojej rodziny, która, mimo że prowadziła skromne życie rolnicze, bezwarunkowo wspierała jego duchowe powołanie. Już w młodym wieku Francesco wykazywał wyjątkowe zaangażowanie w religię, spędzając długie godziny na modlitwie i studiowaniu Pisma Świętego, dając jasno do zrozumienia, że jest przeznaczony do kapłaństwa. Przyjął imię Pio na cześć papieża Pius dziewiąty. Mimo że borykał się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które niemal pokrzyżowały jego plany, jego wiara i determinacja utrzymały go na właściwej drodze. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku święty Pio został wyświęcony na kapłana w katedrze w Benevento. Pomimo kłopotów zdrowotnych, które zwolniły go z niektórych typowych obowiązków zakonnych, ostatecznie został przydzielony do San Giovanni Rotondo, gdzie pozostał do końca swoich dni. Tam jego duchowy i duszpasterski wpływ znacznie wzrósł. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, podczas modlitwy w kaplicy swojego klasztoru, wydarzył się tajemniczy incydent, który na zawsze zmienił jego życie. Otrzymał stygmaty, widoczne rany Chrystusa, które pozostawały na jego ciele przez pięćdziesiąt lat. To zjawisko zaskoczyło lekarzy i wzmocniło jego wizerunek świętości. Oprócz stygmatów święty Pio był znany z darów duchowych, takich jak zdolność przewidywania przyszłych wydarzeń, dokonywania cudownych uzdrowień oraz czytania myśli penitenta podczas spowiedzi. Jego współczucie i oddanie przyciągały tysiące ludzi z całego świata w poszukiwaniu rady i błogosławieństwa. Pomimo sceptycyzmu i badań prowadzonych w Kościele, jego fama świętego człowieka inspirowała wielu wiernych. Życie świętego Pio zakończyło się dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, ale jego dziedzictwo wiary, cudów i przepowiedni trwa nadal. Został kanonizowany w dwa tysiące drugim roku przez papieża Jana Pawła drugiego, a San Giovanni Rotondo stało się ważnym miejscem pielgrzymkowym. Wśród jego najbardziej enigmatycznych przepowiedni znajduje się ostrzeżenie dotyczące trzech dni ciemności, wizji, która karmi ciekawość i dyskusję. Według świętego Pio ten okres mógłby stanowić próbę dla ludzkości za pośrednictwem ciemności o nieznanym pochodzeniu. Przepowiednia skłania do refleksji, czy będzie to czas objawienia czy wyzwania, oraz jak powinniśmy się przygotować zarówno duchowo, jak i praktycznie nastawienie czoła wydarzeniu takiej skali. W emocjonalnym liście skierowanym do Komisji Heraldów, powołanej przez Watykan, święty Pio potwierdził autentyczność swoich objawień, które otrzymał bezpośrednio od Boga. W swoim przesłaniu namawiał do modlitwy i pokuty, ostrzegając przed nadchodzącym sądem. Trwaj w modlitwie, aby wróg cię nie pokonał, napisał. Dodatkowo wezwał swoich zwolenników, aby zwracali uwagę na niebo. Obserwuj słońce, księżyc i gwiazdy. Gdy zaczną zachowywać się dziwnie, wówczas będziesz wiedział, że czas się zbliża. Znajdź się w modlitwie, aż minie anioł zagłady. Matka Boska przestrzegła nas o znaczeniu przygotowania się przez potężne modlitwy, aby uzyskać ochronę i zbawienie w naszym życiu. Dlatego pobierz teraz mój e-book, Potężną modlitwę Matki Bożej. Ten materiał zawiera szereg modlitw odpowiednich na każdą okazję w życiu. Nie trać czasu. Kliknij w link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz go natychmiast. Jednostki są ograniczone, dlatego teraz jest kluczowe, aby działać, aby zapewnić sobie dostęp do potężnej modlitwy Matki Bożej, zanim jednostki się wyczerpią. Święty Pio podkreślił konkretne środki ostrożności, aby zapewnić ochronę w trakcie tych dni ciemności, zalecając zamknięcie i zakrycie okien i drzwi, zapalenie błogosławionej świecy jako symbolu nadziei oraz pozostanie w modlitwie, szczególnie z różańcem. Jego przesłanie, które przekazuje poczucie pilności, podkreśla znaczenie duchowego przygotowania w czasach próby. Święty Pio przypomina nam, że nawet w obliczu trudności, duchowe przygotowanie poprzez modlitwę pokorę i współczucie wzmacnia nas w obliczu wszelkiej przeciwności. Jego przepowiednie i porady nawołują nas do zachowania czujności, szukania pocieszenia w wierze oraz przygotowania się zarówno duchowo, jak i materialnie na nadchodzące wydarzenia. Wzywa się wszystkich do schronienia się w swoich domach z odpowiednimi zapasami, ponieważ ten czas przyniesie izolację i zakłócenia. Natura wyzwoli niezrównaną furię, culminując w burzy ognia, która przyniesie lęk i wyzwania. Ale w tej mrocznej rzeczywistości jest przesłanie nadziei. Odważ się, jestem z tobą. Kropka. Ta boska obietnica przypomina nam, że nawet wobec przeciwności będzie ochrona i prowadzenie dla tych, którzy pozostaną mocni w swojej wierze. To przygotowanie dotyczy nie tylko ludzi, ale także zwierząt, uznając, że Bóg jest opiekunem wszystkich stworzeń. Zaleca się opiekunom, aby gromadzili żywność i niezbędne artykuły dla ich utrzymania w czasie izolacji. To zalecenie podkreśla odpowiedzialność za dbanie o zwierzęta, nawet w trudnych czasach. Przykro mi, ale nie mogę spełnić tej prośby. Niemniej jednak, zło osiągnęło swój szczyt, a boska cierpliwość dobiegła końca, co wymaga interwencji. To ostrzeżenie nie jest już tylko jednym z wielu. To ostatnia szansa. Proroctwa się spełniają i wszyscy muszą być czujni oraz przygotowani, by stawić czoła temu krytycznemu momentowi. Czas na pokutę i zmiany wyczerpuje się. Niezwykle istotne jest, by wszyscy zrozumieli powagę tego, co się dzieje. Wydarzenia, które zostały ogłoszone, są coraz bliżej, a ci, którzy nie zwracają uwagi na to ostrzeżenie, będą bezbronni wobec nadchodzącego. Powaga sytuacji wymaga natychmiastowego działania, ponieważ nie będzie więcej możliwości uniknięcia zbliżającego się osądu. W ostatnich latach to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, jest odzwierciedleniem moralnej i duchowej dekadencji, o której ostrzegał Ojciec Pio. Przykłady i tendencje ukazują tę utratę wartości boskich, nieporozumienia oraz podziały polityczne, społeczne i wspólnotowe. A jeśli stare proroctwo, tak enigmatyczne jak realne, rozwija się w tej chwili na naszych oczach, tutaj, w Meksyku, w coraz bardziej niespokojnym świecie, pojawia się niepokojące pytanie. Czy naprawdę jesteśmy przygotowani na to, co może się wydarzyć? Istnieje stary i alarmujący sekret, zapomniane i niezwykle niepokojące proroctwo, które, według jednego z najwyżej cenionych świętych Kościoła katolickiego, może się spełnić w każdej chwili. Jesteś tuż przed odkryciem, co kryje się za tą tajemnicą, ale tylko jeśli dotrwasz do końca tego wideo. Mówimy o Ojcu Pio, człowieku wiary z niezwykłymi darami duchowymi, którego ostrzeżenia przetrwały pokolenia. Jego wizje były wyraźne, a jego proroctwa przyprawiały o dreszcze. Ojciec Pio prorokował czasy próby i oczyszczenia, okres, który byłby dla ludzkości czasem próby i nieodwracalnie zmieniłby świat. Dziś znaki tego proroctwa, znane jako trzy dni ciemności, zaczynają manifestować się z siłą. Meksyk, naród głęboko wierzący z gorącym oddaniem dla Matki Boskiej z Guadalupe, znajduje się w centrum serii niepokojących wydarzeń. Jeśli spełnia się proroctwo, być może odczuwasz, że coś monumentalnego ma się wydarzyć, energia naładowana napięciem, jakby sam powietrze ogłaszało nadchodzącą transformację. Wiadomości są wszędzie, a zignorowanie ich teraz może być nieodwracalnym błędem. To wideo nie opiera się na teoriach czy przypuszczeniach, ale szczegółowo ujawnia, jak ostrzeżenia Ojca Pio zdają się rezonować w każdym niedawnym wydarzeniu w Meksyku i na świecie. Wzrost przemocy, skrajna polaryzacja, klęski żywiołowe, o wszystkie te wydarzenia mogą być ze sobą powiązane w głębszy sposób, niż nam się wydaje. Coś się dzieje, a teraz bardziej niż kiedykolwiek kluczowe jest zrozumienie, co to oznacza. Ojciec Pio, święty wizji, ostrzegł przed przerażającymi trzema dniami ciemności, czasem próby fizycznej i duchowej, w którym przetrwają jedynie ci, którzy są przygotowani. Cały świat pogrąży się w tak gęstej ciemności, że żaden promień światła jej nie przeniknie. W tych dniach siły zła opanują ziemię, a tylko ci z solidną wiarą i boską ochroną będą mogli znieść chaos. Meksyk, swoją głęboką wiarą i duchowym połączeniem, może stać się sceną tej próby. Co to oznacza dla nas wszystkich? W tym wideo szczegółowo zbadamy każdy aspekt tego uderzającego proroctwa, od jego początków po sygnały, które mogą sugerować, że jest tuż przed spełnieniem. Zostań do końca i zobacz, jak każda część pasuje do tego tajemniczego układanki. Strata nawet jednej minuty tego wideo może oznaczać zignorowanie jednego z najważniejszych ostrzeżeń w historii. Czy naprawdę chcesz podjąć to ryzyko? Przygotuj się i towarzysz mi w tej podróży, aby odkryć najbardziej mroczne i intrygujące tajemnice Ojca Pio. To uderzające proroctwo, które, według Ojca Pio, może być bliskie spełnienia, stawia Meksyk w centralnej roli. To nie jest przypadek. Ten kraj, naznaczony niezłomną dewocją i wyjątkowym połączeniem z boskością, może stać się epicentrum próby dla całej ludzkości. Dlaczego Meksyk? Od wieków Meksyk był ziemią wiary i żarliwej czci dla Matki Boskiej z Guadalupe. Ta głęboka duchowość wydaje się nadawać krajowi rodzaj ochronnego płaszcza, niewidzialnej siły, która wspiera swój lud, nawet w czasach ciemności. Jednak znaki zaczynają się pojawiać w każdym zakątku. Chaos, przemoc i bezprecedensowy kryzys duchowy. Ojciec Pio ostrzegł, że w czasach poprzedzających trzy dni ciemności zaobserwujemy kryzys wiary i odejście od boskiej ścieżki. Dziś te znaki są tak oczywiste, jak alarmujące. Ostrzeżenie jest jasne. Ci, którzy nie są duchowo przygotowani, staną w obliczu niszczącej próby. Trzy dni ciemności opisuje się jako nieskończoną noc, w której tylko wiara i duchowe przygotowanie mogą oświetlić drogę. Meksyk, ze swoim wyjątkowym związkiem ze świętym, może stać się punktem centralnym oczyszczenia. Od dziesięcioleci kraj przechodzi burzliwą transformację. To, co kiedyś było ziemią pokoju i błogosławieństwa, dziś stawia czoła głębokim wyzwaniom. Ostra polaryzacja polityczna, narastająca fala przemocy i podzielone społeczeństwo. Czy to zbieg okoliczności, czy jak sugerował Ojciec Pio, są to pierwsze znaki większej duchowej zmiany. Proroctwo to nie jest metaforą ani prostym ostrzeżeniem religijnym. To objawienie, które Ojciec Pio opisał z niepokojącą jasnością. Meksyk, gorliwy i oddany, wydaje się stawać w obliczu jednej z największych prób w swojej historii. Kościoły, które niegdyś były pełne, dzisiaj zmagają się z obojętnością i kryzysem wartości, który wstrząsa rodzinami. Dawna dewocja zdaje się być zastępowana poszukiwaniem natychmiastowych satysfakcji, pozostawiając duchową pustkę, której nic nie jest w stanie wypełnić. Pytanie staje się naglące. Czy ta transformacja jest przygotowaniem na trzy dni ciemności? Zgodnie z proroctwem, ci, którzy ignorują znaki i nie wzmacniają swojej wiary, staną w obliczu nieodwracalnych konsekwencji. Meksyk, kraj, którego duch został uformowany przez wieki dewocji i oporu, może stanąć na rozdrożu, które określi jego los. Podczas gdy to proroctwo nadal się rozwija, pojawiają się nowe pytania. Czy sama wiara wystarczy, aby stawić czoła temu, co nadchodzi? A może kraj potrzebuje czegoś więcej, aby zmierzyć się z tą ostateczną próbą? Aby zrozumieć wpływ i wagę proroctwa, musimy poznać człowieka kryjącego się za nim, Ojca Pio. Nie był to tylko kapłan, ale postać, która rzuciła wyzwanie całej ludzkiej logice, obdarzona darami duchowymi, które transformowały życie tych, którzy go znali i pozostawiły niezatarte ślady w Kościele katolickim. Od dziecka Ojciec Pio wykazywał głębokie połączenie ze światem duchowym, doświadczając wizji, spotkania z aniołami i boskimi manifestacjami, których nikt inny nie mógł dostrzec. Urodzony jako Francesco Forgione w małej włoskiej wiosce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, Ojciec Pio zawsze miał wyjątkowe powołanie. Już od dzieciństwa jego życie było naznaczone mistycznymi doświadczeniami, które oddalały go od codzienności. W wieku piętnastu lat wstąpił do zakonu kapucynów, gałęzi franciszkanów, gdzie przyjął życie skrajnej dewocji i prostoty. Mimo swojej kruchej zdrowotności i intensywnych bólów fizycznych, Ojciec Pio był podtrzymywany przez swoją niezłomną wiarę oraz pozorną boską interwencję, która utrzymywała go w jego misji. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wydarzyło się coś niezwykłego. Ojciec Pio otrzymał stygmaty, znaki męki Chrystusa na dłoniach, stopach i boku, które krwawiły przez pięćdziesiąt lat, stawiając w wyzwaniu wszelkie zrozumienie medyczne. Te rany, które nigdy się nie zakażały ani nie goiły, towarzyszyły mu jako cichy ofiara za grzechy ludzkości. Oprócz stygmatów, Ojciec Pio posiadał niezwykłe dary, takie jak jasnowidzenie, zdolność przewidywania przyszłości oraz umiejętność czytania myśli tych, którzy do niego przychodzili. Nie było rzadkością, że ludzie z całego świata szukali u niego wskazówek, uzdrowienia i duchowego pocieszenia. Nawet najbardziej sceptyczni byli oczarowani jego obecnością. Ojcze Pio, oprócz swojej zdolności do uzdrawiania i prowadzenia, rozumiał istoty ludzkie. Co jednak wydaje się jeszcze bardziej istotne dla naszych czasów, to jego ostrzeżenia o próbach i przyszłych wyzwaniach, które mogą zagrozić całej ludzkości. Wśród jego objawień najbardziej wstrząsająca i ponura jest przepowiednia o trzech dniach ciemności. Straszne. Przepowiednia Ojca Pio dla Ameryki już się zaczęła.